In 95, and my father was still alive. Hip hop hit my heart and I started to feel the vibe. I'd listen and I spit rhymes too damn correct. I can't forget my doggy style and my Wu-Tang cassette. See, I was only 10, holding the pen, hoping to find schemes, rhyming over and over again. At 13, I had a crew, we flow and hang out, and that's how I started rapping with the homie Ben Cal. He went his way and I went mine. He switched to turntablism, I perfected my rhyme. A decade later, we met again and said, what up? We got to get together and tear the stage the fuck up. Oh boy, these kids so cool, beat so deep, the flow so smooth. Mic check 1 2 1 2, they came to rock the house for you. We ain't about enterprising or dough making, but we wanna say thanks to you folks for donating. Peace to all the reviews and dope ratings. For those that bang they skull to this till they don't aching. Thanks to y'all, we gon' keep feasting off MC and we gon' keep performing, but don't give a shit about what you say. Oh boy, these kids so cool, beat so deep, the flow so smooth. Mic check 1 2 1 2, they came to rock the house for you.
Witamy, mamy tutaj Michała Karpiuka, zawodnika klasy. No chodź tu, Karpiu! No chodź! No dobry, no to właśnie o to chodzi, chodź! No Karpiu, chodź! No nie wstydź się! To ja będę, chodź!
Jak ktoś to zobaczy.
<laughs> Okulary chcesz czy nie? <laughs> Dobra.
Nie, dobra, jebać.
The crew bringing the ruckus, no doubt.
Yo, I'm not new to this, I'm true to this.
Hip hop. The roughest dream team reigns supreme like a cutlass.
One more time, I've been doing this.
Real hip hop, hip hop.
Dobra, witamy tutaj współorganizatora całej ligi Polish Stunt Cup. Jak ci się podobają pierwsze zawody?
No, generalnie jestem bardzo miło zaskoczony całą organizacją. Jest na najwyższym poziomie. Nie mam na pewno żadnych zastrzeżeń, tylko same pochwały. Także czekam tylko do nas na następny rok No i ktoś mnie tu właśnie teraz dotyka i nie wiem, ale chyba nie chce.
No niewiele ci brakuje do kolegi.
No, ale generalnie okej, bardzo pozytywnie i miejmy nadzieję, że w przyszłym roku również będziemy mogli tu zawitać z naszą ligą.
Jeszcze raz daj z siebie wszystko.
Is over beats I burnt up. I forgot half of your knowledge and wealth, but you forgiven cause you niggas missing knowledge yourself. I don't need another notch on the belt or need college to help. Either God got me or I got it myself.
Tutaj witamy zawodnika klasy regulaminowej, Michał Karpiuk z Chełma. Powiedz nam, jak ci się podobają te zawody?
Podobają mi się.
A jak oceniasz poziom organizacji oraz poziom zawodników?
Myślę, że zawodnicy przedstawiają wysoki poziom, wyższy niż w tamtym roku. Doszły jakieś nowe triki. No i organizacja też jest na wysokim poziomie.
No tight jean nigga that's dangerous.
The crew bringing the ruckus, no doubt.
Yo, I'm not new to this, I'm true to this.
Hip hop. The roughest dream team reign supreme like a cutlass.
One more time, I've been doing this.
Wywiad, mały, skromny, nie martw się, będzie obróbka.
O czym?
Tak, cześć Rafale, wczoraj byłeś trzeci, tak? Jeśli się nie mylę, w kwalifikacjach. Tak? Jak ci się podobają zawody? Jak ci się podoba twój przejazd z wczoraj, z dzisiaj?
No generalnie zawody bardzo w porządku, fajnie zorganizowane, miejscówka jest kozacka. No i co, ludzi widać mamy dużo. A jeśli chodzi o moje przejazdy, wczoraj byłem bardziej zadowolony, dzisiaj troszeczkę mniej, ale myślę, że nie będzie aż tak źle.
Make me put the word out and find out where your wife and your mommy at. Cause I'm from where niggas is hungry at. Went to school with and I was cool with all them wild and bummy cats.
Aleksandra, dziewczyna Łukasza FRS, powiedz nam, jak ci się podobają te zawody?
Myślę, że są bardzo udane, jak na pierwszą edycję, która jest organizowana w Lublinie.
That's that money walk. Your security run with a shot, so your rented Cuban links is getting pawned right up on my block. My crew about that hip hop. Fuck the fashion, fuck the flashing. That's for hoes, might as well keep your lips locked.
Witamy tutaj Łukasza, wcześniej rozmawialiśmy z twoją dziewczyną, powiedziała, że zawody jej się bardzo podobają, teraz opowiedz swoją opinię.
Cześć, nazywam się Łukasz Bełs. No, przejazdy poszły mi dzisiaj w porządku, lepiej niż wczoraj, miałem więcej czasu na przejazd, nie wywróciłem się, więc w miarę pokazałem to, co umiem.
A czy jeśli będą zawody za rok, będziesz tutaj?
Oczywiście, na wszystkie zawody w Polsce będę jeździł.
Witamy tutaj zawodnika klasy regulaminowej, Dawida, pseudonim Skazany na stunt. Powiedz mi, dlaczego taki pseudonim?
No, historia z tym pseudonimem jest dosyć długa. Zaczęła się no niestety od dosyć sporego wypadku, którego doświadczyłem 4 lata temu. No, leżałem po nim tam w szpitalu, miałem problem z chodzeniem.
No i tak, jest, wiesz, stunt to jest jakby moje przeznaczenie, tak? Także od tego czasu no, muszę jakby trenować regularnie, żeby móc działać cokolwiek. No.
Rozumiem. Czy są to twoje pierwsze zawody?
Nie, nie są to moje pierwsze zawody.
A jak ci się podoba organizacja tych zawodów?
No, myślę, że bardzo w porządku. Jak na pierwszy raz, bo pierwszy raz tutaj w tym miejscu zawody się odbywają, myślę, że całkiem fajnie.
The nerve to say you killer with your tapered hipster jeans, talking about you pay some Skrilla. Emasculated the game, need some hair on your face, you keep that molly out your nasal. I'm here to replace you with that old faithful, amazing, graceful, lyrical composition. You niggas won't have a pot to piss in.
Witamy tutaj Tobiasza, zawodnika klasy regulaminowej.
Mało brakowało. Stawia swój motocykl.
Powiedz swoją opinię o tych zawodach.
Króciutko, Paweł ci tam pomoże.
Jestem z zawodów bardzo zadowolony, miejscówka jest super, ogólnie położenie zawodów też jest fajne, fajne połączenie z targami motoryzacyjnymi, ogólnie wszystko na plus.
Do barierki lub tyłem. Równo z pachołkiem. Kolejny zapisany zawodnik, Damian Freler.
Tak, a jak oceniasz swój przejazd dzisiejszy?
A dzisiaj trochę gorzej poszło.
Tak, czy będziesz za rok, jeśli odbędzie się edycja?
Ma swoje trzy próby.
Tak, oczywiście.
Now as we
Ale wybieramy, chodź, wstawaj, wstawaj, słuchaj. No gdzie idziesz?
so let's try to put the quality hip-hop stood for back in it. Back in it. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Bring it on, bring it on. Hear me out.
Jak wam się podoba? Jak wam się podoba?
Jest bardzo fajnie, bardzo sympatycznie, bardzo mili ludzie. <laughs>
A jak poziom zawodów?
Bardzo wysoki.
Miałeś wcześniej styczność.
To barge in, cause Noodle Kid always show 'em who's in charge. We're gonna bring it back after all this time. I'm taking you with me, so tell me the world is mine. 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 Yo, props to Drum Brothers for the hookup.